Szlachetne słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dwunastą niedzielę zwykłą czytamy fragment dziewiątego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. I najpierw tam słyszymy takie zdanie, gdy Jezus przebywał na osobności, modlił się. I chciałbym zwrócić naszą uwagę właśnie na to zdanie, bo zbliżają się wakacje, wielu z nas ma piękne plany, a ja zachęcam, byśmy gdzieś tam poszli na pustynię, na osobność, byśmy mieli odwagę zadać sobie także bardzo ważne pytanie. Właśnie to, które postawił Jezus w dalszej części Ewangelii. Najpierw pyta o to, za kogo uważają go tłumy, a potem, a kim jestem dla was? I tutaj Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Ta odpowiedź jest ciągle aktualna i ona nie dotyczy tylko apostołów. Ta odpowiedź, czy to pytanie kierowane jest przede wszystkim do nas, a odpowiedź to my mamy dać. I tu nie chodzi również o jakąś taką powierzchowną poprawność odpowiedzi. Tu nie chodzi o poprawność odpowiedzi, ale o budowanie relacji z Bogiem. Jeśli będzie to relacja miłości, bliskości, życzliwości, zażyłości, to odkryjemy Mesjasza, Boga, Zbawcę, tego, który oddał za mnie życie. Jeśli nie, to będę celował takie jakieś powierzchowne, dobre odpowiedzi, na przykład o cieśla z Nazaretu, czy coś podobnego. Ja życzę każdemu i sobie, byśmy umieli dzięki dobrej relacji z Jezusem odkrywać, że On jest tak naprawdę kimś wyjątkowym w naszym życiu. I to jest najważniejsze. I o to zabiegajmy, o to się starajmy, by odkryć, że Jezus jest wyjątkowym Bogiem i Zbawcą, który umiłował nas do końca. Szczęść Boże.